W dzisiejszym wydaniu raportu dnia Grudziądz o kolejny rok starszy. Mieszkańcy wymieniali się starociami, kupowali grudziądzkie wydawnictwa, a przede wszystkim bawili się na koncertach. W dalszej części raportu dnia powiemy także o pokazach konnych na Błoniach Nadwiślańskich.
Na naszym podwórku to można powiedzieć, że faktycznie tu coraz więcej młodzieży się uczy i to też widać na różnego rodzaju zawodach.
Nie zabraknie również specjalnego rajdu rowerowego z olimpijczykiem.
Dzieci wszystkie jadą w kaskach, nie startują, bo to nie jest wyścig, jadą w kaskach.
726. urodziny miasta przeszły do historii. Wszystko zaczęło się już pod koniec ubiegłego tygodnia. Na początek w Bibliotece Miejskiej otwarto kolejny kiermasz wydawnictw pochodzących z Grudziądza.
Mamy w sprzedaży wydawnictwa nowe, wydane niedawno, jak również i starsze publikacje, które są sprzedawane już od iluś tam lat, ale cieszą się również powodzeniem.
W tym samym czasie rozpoczął się również 16. Nadwiślański Jarmark Staroci. Do naszego miasta zjechali się wystawcy z całego kraju.
Mamy tutaj kolegów z Dolnego, z Górnego Śląska, z Podkarpacia, z okolic Szczecina, z Suwałk, z Poznania, Gdańska, z bliższych okolic. Nie tylko się kupuje, ale można również sprzedać, jak również wymienić przedmiot na przedmiot. Bazary, jarmarki staroci odwiedzają przede wszystkim hobbyści, miłośnicy, pasjonaci tych obiektów, tych zabytków.
Zwieńczeniem urodzin był oczywiście koncert plenerowy na Błoniach, który rozpoczął się od występów lokalnych artystów ze Szkoły Muzycznej Yamaha oraz Ogniska Pracy Pozaszkolnej. Tuż po nich na scenie zaprezentowała się pierwsza gwiazda wieczoru, czyli Cleo. Cleo tuż po koncercie dzieliła się autografami, kilka chwil później swój występ rozpoczął Wiliam Prestigiacomo. Na sam koniec bardzo licznie zebrana publiczność bawiła się przy dźwiękach zespołu, który przygrywał artyście, znanemu wszystkim jako Mrozu. Na tym urodzinowe obchody oczywiście się nie kończyły, ciąg dalszy miał miejsce w niedzielę, ale o tym już za chwilę.
Z okazji Dni Grudziądza, jak co roku na Błoniach Nadwiślańskich przygotowano wiele atrakcji. Specjalnie dla dzieci przyjechał Lunapark, gdzie każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Dla nieco starszych ośrodek jeździecki Rywal przygotował pokazy konne.
Jest 13 pokazów. Dwa pierwsze miały na celu włączyć głównie publiczność i to były konie sportowe użytkowane w skokach. Teraz prezentujemy też takie nowsze nowości, czyli kulik letni, banan, który możemy oferować dla klientów.
Wyjątkowym widowiskiem był występ teatru konnego Cabriola, który przyjechał do nas prosto ze stolicy.
Nasze konie są też dla ludzi, którzy są mieszkańcami naszego miasta i mogą przychodzić do nas na jazdy. To jest bardzo fajna zabawa.
Pokazy jeździeckie miały m.in. zachęcić mieszkańców do nauki jazdy konnej, pomimo tego, że ośrodek Rywal może pochwalić się dużą ilością uczniów.
Na naszym podwórku to można powiedzieć, że faktycznie tu coraz więcej młodzieży się uczy i to też widać na różnego rodzaju zawodach, w których uczestniczą, zwłaszcza nasza młodzież, gdzie wyjeżdżamy. Dzieci jest coraz więcej, coraz więcej też kobiet dochodzi do sportu takiego już wysokiego.
Okazuje się, że jazdę konną można rozpocząć w każdym wieku, jednak jest pewna reguła, której nie można zlekceważyć.
Przede wszystkim musi to kochać zwierzęta, bo bez tego się nie da, te konie to wyczuwają, jeżeli ktoś nie lubi, to już nawet od małych zwierząt, jeżeli ktoś ich nie lubi, to się nie da po prostu, bo koń musi czuć tą chemię. A tak to myślę, że każdy jest w stanie się nauczyć, w każdym wieku można zacząć się uczyć, także to jest właściwie zabawa dla każdego.
Pojawiła się również grupa, która przedstawiła jazdę bryczkami.
Jest to bryczka typowo maratonowa, czyli do przeszkód typowo crossowych. Chcemy tu pokazać troszeczkę adrenaliny dla koni, dla widzów, żeby troszeczkę w dzisiejszym dniu, w tym święcie ożywić publiczność.
Zapytaliśmy uczestniczki pokazu, w jaki sposób rozpoczęły swoją konną przygodę. Panie jednogłośnie stwierdziły, że pasja do koni trwa już od najmłodszych lat.
Od dziecka, chyba się urodziłam już i myślałam i byłam o konikach, tylko myślałam, chciałam konika na balkon, chciałam na każdej łące, musiałam konika pogłaskać, no i tak zostało. Jak się dowiedziałam, że można jeździć, jest taka możliwość, no to już byłam w tej szkółce i tak się zaczęło.
Pasja od dzieciństwa. Właściwie nie wiem skąd, u mnie w rodzinie nikt nie jeździł konno, <laughs> ale jeżdżę od 15 lat i z powodzeniem wygrywamy zawody, także i z miłą chęcią reprezentujemy tutaj ośrodek jeździecki Rywal Grudziądz.
Jeśli zdecydujemy się na treningi jazdy konnej, musimy pamiętać o systematyczności. Jak się dowiadujemy, bez niej kontuzja zwierzęcia jest nieunikniona.
Przede wszystkim systematyczność, systematyczność i jeszcze raz systematyczność. Jeżeli nie ma tego, to często konie mają kontuzję. Jeżeli koń stoi tydzień, No i później jest ruszany na jakieś wysokie przeszkody. Często właśnie nadarzają się kontuzje.
Pokazy jak co roku przyciągnęły tłumy zainteresowanych. W najbliższym czasie ośrodek nie planuje tego typu wydarzeń. Najprawdopodobniej kolejne rywalizacje i pokazy odbędą się w ramach kolejnych Dni Grudziądza. W ośrodku rewalidacyjno-wychowawczym w Grudziądzu po raz drugi odbył się rajd rowerowy. Udział wzięły również zainteresowane szkoły, które lubią rowery i aktywność fizyczną.
W związku z tym, że przy ośrodku jest klub olimpijczyka, postanowiono zrobić rajd. W związku z tym, że ja jestem kolarzem, to ten pomysł się zrodził w tamtym roku. W tym roku mamy drugą edycję. Chcemy, żeby ta impreza na stałe wpisała się do kalendarza imprez grudziądzkich, może imprez szkolnych.
Rajd poza integracją miał na celu przedstawienie uczestnikom zasad bezpieczeństwa. Młodzież została uświadomiona, w jaki sposób zachowywać się w ruchu drogowym.
Dzieci wszystkie jadą w kaskach, nie startują, bo to nie jest wyścig, jadą w kaskach, będą instruowane podczas rajdu, jak się zachowywać na szosie. I poza tym jest to wspaniała okazja, żeby dzieci ze środka, dzieci miały kontakt z innymi dziećmi.
Wydarzenie kojarzone jest już z ośrodkiem przy ulicy Parkowej. Wiele innych szkół także przyłączyło się do wspólnej zabawy.
Warto było, żeby inne szkoły też się włączały, bo to się organizuje taki rajd w ośrodku na Parkowej. To jest rajd dla wszystkich szkół, ale to jest impreza dla dzieci, to nie jest impreza dla nas, dla nauczycieli. Ja już w swoim życiu się najeździłem na rowerze. Chodzi o to, żeby dzieci zobaczyły, że można wyjechać za miasto, będą zachęcały rodziców, będą też instruowały rodziców, żeby rodzice na przykład kaski ubierali.
Najważniejszym zadaniem inicjatora rajdu było uświadomienie młodzieży, jak ważne jest, by nosić kask zawsze ze sobą.
Ja cały czas powtarzam, jazda na rowerze musi być bezpieczna i fajne jest takie powiedzenie, że kask nie jest obowiązkowy, ale życiowy. Niech raz uratuje życia, będziemy wiedzieli, że jest obowiązkowy. Takie przesłanie chciałbym przekazać, że jeżeli na rowerze, to zawsze w kasku. On na początku uwiera, na początku jest duszny, ale potem mamy świadomość, zapominamy o nim, ale on jest na głowie i w razie czego nas broni.
Wydarzenie odbywa się raz w roku. Organizatorzy i dyrekcja ośrodka ma w planach promowanie rajdu tak, by na stałe wpisał się w kalendarz imprez szkoły, a nawet miasta.